Witam cię z tej strony Hintmon i witam cię na kolejnym odcinku z Residenta Evila Village. Cześć Adi, miłego wieczoru. Loading. Który jest ostatni zapis? Ten. Dobra. Ostatnio skończyłem na tym, że chyba miałem wychodzić właśnie z Heisenberga fabryki i chyba się dowiedziałem, czemu mam tak mało FPS-ów. Bo sobie przypomniałem, że ja mam ustawione teraz zżeranie OBS-a na kartę graficzną, a nie na ten. Na procesor. Wcześniej zmieniłem z procesora właśnie na kartę graficzną przez to, że do programów, jak nagrywałem coś z Playa, potrzebowałem więcej procka. Przez to może teraz nie mam po prostu aż tyle FPS-ów. Bo jak sprawdzałem na mojej karcie graficznej, powinien mieć na wysokich, czyli większych niż ja mam, powyżej 60. A tutaj mam 40 na średnio wysokich. W sumie zależy od wyboru.
Can't turn back now.
Ale dobra. Tu jest ten czołg. Nie wiem, co mam z nim zrobić, ale go biorę. A! Ja wsiadałem na niego, dobra.
Metal polymer composite, huh? Time to fight fire with fire.
Czyli może dzisiaj będę walczyć z Heisenbergiem. I to czołgiem.
I'm coming, Rose.
Zajebiście. Hordy zombiaków będą? W czołgu jeszcze w żadnym rezydencie nie grałem. Ani w żadnym pojeździe, w którym można coś robić więcej. A to ma piłę. Nieskończoność amunicji. Ogień ma. Wyrzutnie rakiet. Obronę. Piłą. Ale spoko wyrzutnia. Dobra. Mówię, będą pewnie hordy ich. Burza jest. No i z Heisenbergiem pewnie powalczę. Chyba że od razu z Heisenbergiem będę walczył. Tak, myślałem, że mam to rozjebać.
You're like a goddamn cockroach!
O, jest Heisenberg.
You think you can take me on?
Heisenberg ma zajebistą stylówę.
This will be my warm-up before I kill you, bitch. Let's settle this. Man for man. Your corpse will be another addition to my army!
Cześć, czy to jest jego łeb?
<laughs> What's wrong, Ethan?
Tam widziałem, jaki był łeb.
Oh, don't give up! Now, you dead already?
No nie wiem, nie jestem pewien, bo jest trochę daleko. Coś chyba mu rozjebałem.
More! A little more!
I nadal nie wiem, czy on ma łeb.
Time to test this baby out!
Cześć, Ileł.
So this is the power Father Lord, huh?
Ale walka ciekawa. Takiej walki jeszcze nie było.
Better start praying.
No gra ogólnie jest teraz głośno. Chyba rękę mu rozwaliłem. A miałem wtedy nagrzane części strzelać. Dobra. Te czerwone.
In the face of my steel glory! Guess I do have to thank that bitch Miranda for this. <laughs> I'll kill her with the power she gave me.
Gdzie on?
That's what I call being a good son! <laughs>
Utknął.
I need more! That one hurt. I promise. Too bad I'm your only fan. I've done this, spending years under the bitch's thumb.
Widzę to.
The villagers are nothing but a bunch of worthless peons. I'm a goddamn freedom fighter!
Celuj!
I'll use your cute little dog to become more powerful than ever!
Ej, ja dedam!
Come on! The clock is ticking. Playtime's over.
Jestem pewien, czy ja dobrze mu nawalam to wszystko, co się da. Nie pytanie, czy ja w ogóle mam mu nawalać. Przyciąga mnie!
Quit acting so full of yourself!
O, faktycznie jest twarz.
I'm tired of your shit!
O, fabryka mu jebła.
No! I'm a Lordy! That boulder punching asshole! But you're first!
Fuck!
Impressed?
Come on!
Mam mu w łeb nawalać?
Having fun?
Ja nie mam zbytnio ulepszonej snajperki niestety.
Here we go, Ethan. The final stretch! Well, what do you think? It's hopeless, right?
No mi się wydaje, że on ma japoński akcent.
Just give up. Flesh and blood will never win against me! This isn't David and Goliath.
A miał przynajmniej przy jednym słowie.
It's Ethan and a bloody demise!
Tak mi się kojarzyło. Gdzie on?
Impressed?
Zabiłem go? Heisenberg, nie mów, że byłeś taki słaby. Fajnie się z tą walczyło, ale nie mów, że taki słaby byłeś. No właśnie. Chyba, że nie mam go już napierdalać.
So long, Ethan Winters! <laughs> You really should have taken my deal.
Okej.
You'll meet Rose in the afterlife. Rose's power is mine!
Dziwne, że go jeszcze nie przecięło nic.
Right after I murder Miranda. This can't be the end for me! I must kill her!
Heisenberg jebnął. Szkoda mi go. Chyba jo. Tak, kryształowy Heisenberg. Ktoś do mnie dzwoni nawet. Iron Giant down. Alpha.
Ethan? I heard explosions. What the hell happened?
I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me? Ethan?
Rose?
What?
Ethan! Ethan, respond!
Mia? What?
Our child. She's so important, isn't she?
She's everything to me.
<laughs> And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do?
I don't know, but I'm saving Rose.
You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan.
Who are you? Where's Rose?
Nawet ma skrzydełka.
Miranda.
Enough.
Chyba pierwszy raz ją z twarzy widać.
Remember Evelyn and her power over them all? Rose is her successor.
Tak, to ona.
No.
Chwilę.
Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her.
Fuck you, you crazy bitch!
Może sobie tworzyć kruki nawet.
Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us.
No to jest Miranda. Ale ona była Miją. Jeśli by chodzi o ten początek gry w domu.
However, she will be reborn as my daughter.
She's my child, not yours! Where are you?
Co ją zastrzelili.
Show yourself!
Why did Rose come to be? Was it because of her parents?
O, babka.
And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out.
Czemu zawsze babka musi być zła? W siódemce też była zła.
Miranda! You coward! Come out and face me!
Don't worry, Ethan. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records.
O, umarłem.
I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. <laughs>
Okej. Koniec gry.
I've waited so long, but dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again.
Koniec. Umarł. Chris pewnie teraz przyjdzie znając życie. Może będę grać Chrisem. Dobrze mówię chyba imię, nie? Chris. Chyba ja skoro na Heisenberga jestem nadal w fabryce. Choć w sumie ta farma chyba też się zalicza.
Captain, I've confirmed the death of Ethan Winters. I wasn't able to retrieve the body, but I've recorded evidence.
Share your screen, and I'll go over the situation. My team and I were careless. Yesterday, we took down the transformed Miranda, but we didn't kill her.
Who knew she could fake being a corpse?
Since Miranda could have infected Ethan, I forcefully took him and Rose with us. But the vehicle they were riding in was attacked. When I got to the wreck, Ethan and Rose were gone.
The last time I was able to contact Ethan, I heard Miranda's voice. She murdered him. And she is not gonna get away with it.
Okej, czyli Ethan nie żyje.
God damn it, when does it end?
Czyli postać z siódemki.
What's that, sir? The mission?
I większości ósemki.
All of it. 3 years trying to put this thing in the ground. 3 years too long.
Jego figurka jest w kolekcjonerce ósemki.
We'll get her, Captain. The squad's ready for you.
I jak dobrze mówię, w jedynce. Znaczy w dwójce albo w trójce. Tylko jego młodszej wersji wydaje mi się, że jest figurka. Bo nim się grało w trójce.
So BSAA got here already? They didn't waste any time.
Mission adjustment?
Nim i tą kobietą.
No, doesn't change anything. Terminate Miranda and rescue Rose. That's the mission. And failure's not an option.
Let's have some fun, people.
A teraz on wygląda jak z jakiegoś koda.
Like old times.
Move out.
Roger.
Yes, sir.
K9, I want to know what the hell BSAA is doing here. Find out what you can.
Roger that. I'm on it.
Been a while since we fought together, Captain.
Okej. Kill Miranda, save Rose.
When was it last? The desert?
Doing nothing but recon's gotten me out of shape.
Co to jest?
But thanks to your recon, we know Miranda's plan.
Couldn't quite believe it when I heard she turned herself into Mia, though.
Co to jest?
Taking 5 shots to the head's nothing to sneeze at either.
A, to jest pewnie coś... Kojarzy mi się to z kodem. Że wskazujesz, gdzie ma nalot przylecieć. No to kojarzy mi się z kodem. Jakiś uspik, jo? Może coś bardziej pod Glocka, znaczy Glocka, pod Deala. Kojarzy mi się też. Cold War. Ale dobra. Ja jeszcze będę w to grać, zgaduję, jak kupię kolejnego kompa. Czyli za 2,5 roku do 3. Mam nadzieję, że karty graficzne potanieją trochę. Wtedy albo kupię kompa za jakieś 10 do x tysięcy, albo nie wiem. Gdzie tego sobie sprzedam.
Hey, Alpha, look at this.
BSAA. They've gone too far.
I dupa.
Christ.
Looks pretty rough down there. How are you planning on reaching the objective?
Nie było ognia?
First, we're gonna have to take that thing out.
I've got your back, boss. Let's get to work.
Everyone watch for hostile bioweapons.
What the heck?
Roger.
Znowu jakieś osiągnięcie mam. 20 na 49. Complete the village map. Co?
Ej, mam karambita nawet tutaj, lol. Ale czad. Dobra, to nie jest karambit, ale... <laughs> No ale na obrazku wygląda jak karambit. To już bardziej przypomina Talona. 5 granatów to coś. Medyk.
Made contact with a group of hostile bioweapons.
There's more than we thought. Watch out.
No i taka broń mi się podoba. Szkoda, że z nich nic nie leci. I mapy nie mogę sprawdzić. Ja chciałem zobaczyć ten pistolet. O. Taka broń mogła być od początku. Oprócz tego, że taka broń mogłaby być od początku.
Western route is clear, moving out.
Roger that.
To? Dobra, to było za łatwe. To fajne oni bronie mają. Czemu Ethan nie mógł takiej dostać broni? W sumie, czemu w ogóle Ethan nie dostał broni żadnej? W sumie czego ja tutaj szukam?
BSAA craft spotted. Two guards. <laughs> I could take them.
Don't get caught.
Ammo. Flash. Flash. Ammo. Ammo. Wow, 150 ammo mi przybyło. Mogę ten kibel otworzyć? Kurde, nie mogę. Dobra, let's go. Pamiętam tą miejscówkę. To jest tu cudne pole, gdzie pierwszy raz Mirandę widziałem.
What the hell is that thing?
Tutaj.
It's all mutamycete.
That's probably where Miranda is. Let's go.
Będą mnie atakować? Coś jak macki Illaoi?
Large mutated bioweapon sighted.
The mold may be releasing infectious particulates.
Jakim cudem wy jeszcze żyjecie?
Keep your masks on.
Didn't expect to see the BSAA going so hard.
They had eyes on Miranda, too. Probably felt they needed to intervene.
Damn it, the path's blocked.
No worries. Detour around the village.
Tędy mam przejść? O, kolejny chyba zrzut amunicji. Czy coś. Fajnie jakbym miał jakąś minimapę.
Hey, boss, it's me. I'm at the location preparing for support fire.
I kolejny zrzut widzę.
Might be a minute.
Kolejny! Sporo ich tu.
Tundra here, leaving some supplies in one of the houses, Captain. Help yourself.
What the fuck?
Ja miałem aż tyle tego wykorzystać tutaj, czy ja mam mieć przyszykowane to na całą grę już? To jeszcze potrwa parę godzin. O, noktowizor mam.
I can't let this mold spread.
Dobra, let's go do kolejnego zrzutu. Albo i nie. To po co mi są te? Tu. Skoro i tak tego nie mogłem otworzyć. Chyba że nie mogłem coś znaleźć ich. Ale noktowizor kozacki. Samo nakładający się.
Umberize, I need some backup!
I see you. 200 to the point.
Nie wiem skąd!
I've never heard of a mutamycete colony growing so huge.
Ale jest zajebiste, nie powiem, że nie. Tylko coś wolno reloaduje. Ulepszenie na reload by się przydało. Zajebisty skok. Albo po prostu strzelać tylko w głowy. To jest też jakaś opcja.
Hey, I got eyes on you, boss. Keep going.
O, nawet opancerzeni są. No w łeb zawsze, no tak, ale to może być trudne. Zawsze w łeb. Ale można... Ej! Kolejne osiągnięcie, jak ja lubię dostawać osiągnięcia. Każdy chyba to wie. Okej. Nie chcę granatem. Reloaduj! Jaki chujowy reload to ma. Dobry jest.
O, i tu kolejny zrzut. Flash, flash. I ammo. Nie strzelaj na razie do mnie. Tu mam iść? A no brzmi spoko, mogę napierdalać w nich, nie celując w głowę w teorii. A przynajmniej nie aż tak. Jak to w normalnej rozgrywce bywało. Ej, gdzie mój celownik? Gdzie mój celownik? Ej, na styk! Na razie sobie poatakuję z pistoletu. To brzmi coś przypomina zombie mod z Koda. Nie grałem, ale widziałem go. Jeszcze się nie muszę healać. Mówię, ale jebnięcie ma zajebiste. W sensie zajebiście mocne. I jest trochę nieskończone, bo ja nie wiem, czy mam się przedostać dalej, czy mam ich zajebywać ciągle.
If my mom saw this shit, she thinks she died and gone to hell.
Tego najnowszego koda niestety nie grałem, a w tym Modern Warfare'ze nie ma zombie moda.
I've reached the target location. Damn, this is big. All right, Lobo. Marking the target.